Metropolia Bydgoska kropka p l.
Rozpoczynacie te przygotowania, jak ty na razie tę pracę indywidualną, którą wykonałeś w ostatnich tygodniach, podsumujesz?
E, bardzo dobrze, bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolony. Tutaj wiadomo, no tutaj jakby jesteśmy w formie integracji, jakby integrujemy się, wspólne posiłki, wspólne treningi, ale to wiadomo, to już takie uzupełnienie, no i czekamy jakby na to, żebyśmy mogli wyjechać na, na tor.
Jak ty odnalazłeś się w Polonii po tym kolejnym już powrocie? Jak atmosfera w drużynie, jak się wszyscy odnajdujecie tutaj?
Znaczy, wszystko jest poukładane tak jak, jak powinno, tak więc wszystko jest na swoim miejscu, zawodnicy bardzo dobrzy, bardzo, bardzo zmotywowani, więc myślę, że na sam start jest, jest, jest naprawdę fajnie i zobaczymy. No, pod, wiadomo, że tor weryfikuje plany, i, i, ale myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani, zmobilizowani, więc oby tak dalej.
Plany, plany na najbliższe tygodnie to przede wszystkim jak najwięcej już okrążeń na torze przed ligą odjechać?
Jak najbardziej tak, no, czekamy właśnie, nigdzie nie wyjeżdżaliśmy, przynajmniej ja, ze względu na to, że po prostu piętnastego marzec to jest taka jakby optymalna dla mnie data, żeby wyjechać na tor, na swój domowy tor, jest jakiś tam komfort w, w pewnym sensie, a z tego względu, że mamy jakby pierwszy mecz praktycznie za miesiąc i to też u siebie, to wiadomo, że, że, że tych kółek u siebie musimy kręcić więcej.
Metropolia Bydgoska kropka p l.